Dobry wieczór, dobry wieczór. Posłuchajcie, dacie wiarę, że ten piec ma, o Jezu, ile lat? 1938 rok i hajcuję, że ho, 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 w tym piecu moja babcia Stefania piekła chleb. No oczywiście nie tutaj, bo tu się paliło, ale tu był ten cudowny, to cudowne pomieszczenie, no nie wiem, jak to nazwać, gdzie się wkładało chleb. Ja się dzisiaj grzeję, jestem na swojej posiadłości, Drak 59 i tutaj jest no po prostu skansen. Tak mogę chyba śmiało o tym powiedzieć. Jak Wam się podoba? Czy ktoś z Was ma taki właśnie zabytek? Czy zostało Wam to dane przez pokolenia? Tak wygląda piec w domu z 1938 roku. No nie można się przyczepić, naprawdę. Grzeje bardzo dobrze. Dzisiaj jest 13 stopni było w ciągu dnia, więc wszystko tutaj było strasznie zimne. No, nie mogłam złapać w ogóle temperatury, nie mogłam się zagrzać. No i syn mój przyniósł drewno, które się też suszy wiele lat, no nie od 1938 roku, ale myślę, że 10 lat. Jest suche, więc świetnie nadaje się do palenia i miło ogień, miła jest muzyka ognia, bardzo przyjemnie się słucha. Ale też myślę, że jak się patrzy na ogień, on ma taką właściwość dla mnie, że mnie bardzo, bardzo uspokaja. Moje myśli są wtedy takie uczesane. No macie taki zabytek czy nie? Przyznajcie się. Kochani, pozdrawiam Was. Ja, hrabianka z Draku. Na co dzień ekspertka urody Kasia Jaworowska, prowadząca swój salon kosmetyczny Tina. Pozdrawiam, kochani.